Witajcie na jeziorze Storsjön. No dobra, czas się wziąć do prawdziwej roboty. Przez ponad tydzień na tej szwedzkiej wodzie przeżyliśmy łowienie w upale, w deszczu, w dzień i w nocy. Zaliczyliśmy wschody i zachody słońca, a to wszystko po to, żeby przechytrzyć tamtejsze sandacze i okonie. Uuu, nie 30. Bywały momenty radości, ale i totalnego zwątpienia. Czy jezioro spełniło pokładane w nim nadzieje? Przekonajcie się sami, oglądając ten odcinek. Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, który zaczynam dosyć nietypowo, bo tak naprawdę od końca. Kilka dni temu wróciłem z wyjazdu do Szwecji i teraz niestety muszę ogarnąć burdel na łódce, który powstał podczas tego wypadu, ale pomyślałem, że będzie to doskonała okazja do tego, żeby opowiedzieć Wam o całym wyjeździe i pokazać, co udało się złowić. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak nam poszło, zapraszam do oglądania tego odcinka. Powinienem chyba zacząć od tego, w jakiej ekipie pojechałem, bo byli to absolutnie szaleni ludzie. Oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu, zresztą zobaczcie sami.
This is our friend from Morocco. Salam alaikum. Alaikum salam, Allah, Allah.
A to jego ponton. Dzisiaj przybił do wybrzeża Bałtyku. Wielbłąd niestety poległ po drodze.
Nawet tutaj przypłynęli, no.
Noc na promie jak zwykle mija bardzo szybko i już następnego dnia rano meldujemy się na szwedzkiej ziemi. Teraz jeszcze tylko kilka godzin autem i jesteśmy nad jeziorem Storsjön. Dla mnie był to już drugi wyjazd na jezioro Storsjön i pewnie się domyślacie, że gdyby za pierwszym razem było słabo, to raczej niechętnie bym tam wracał. Ale tym razem, gdy tylko zadzwonił Kamil Walicki z propozycją, żeby znów tam pojechać, nie zastanawiałem się ani chwili, bo poprzedni wyjazd wspominam bardzo, bardzo dobrze. Zresztą widzieliście go na kanale, a tym z Was, którzy nie oglądali tamtego odcinka, polecam go zobaczyć. Padło tam kilka fajnych sandaczy, bo to właśnie te ryby są głównym celem wszystkich tych wędkarzy, którzy wybierają się na jezioro Storsjön i w naszym przypadku nie było inaczej. Jako dygresję Wam tylko wrzucę, że jezioro to jest w ofercie biura podróży Eventour Fishing i od razu dodam, że nie jest to żadna reklama, ale uważam, że chłopaki robią genialną robotę i warto polecać takie firmy. Na miejscu zastajecie bardzo fajnie wyposażony domek, do Waszej dyspozycji są łodzie, jeżeli nie dysponujecie swoją łódką, to macie tam na miejscu kilka łódek do wyboru. Oprócz tego genialny teren, no może poza tym, że można czasami w coś wdepnąć, ale to oczywiście z przymrużeniem oka. Generalnie bardzo, bardzo polecam to miejsce. Czy stricte wędkarsko, czy na urlop z rodziną. Naprawdę jezioro Storsjön jest według mnie fenomenalnym miejscem do tego, żeby fajnie spędzić czas. No dobra, bo ja tu gadu gadu, a łódka się sama nie posprząta, więc ja zabieram się do roboty, a wy zobaczcie, jak wyglądał początek naszego wypadu. Ten wyjazd przy okazji był pierwszym chrztem bojowym naszej nowej łodzi, ale o tym, jak się spisała, a przede wszystkim jak powstawała, przygotuję oddzielny film, który zobaczycie na kanale jeszcze w tym roku.
Pierwszego dnia zaczęliśmy dosyć późno, bo musieliśmy się ogarnąć po podróży. Na początek zameldowało się kilka małych sandaczyków,
To są ryby. To jest ten legendarny zbój mętnooki.
ale po zmroku zaczęło robić się dużo ciekawiej.
Oczko większe, ale... O! Jak miło. <laughs> Właśnie tak przymachał bańką <laughs> ze dwa razy. No i chwilę temu rozmawialiśmy o tym, że na okonie chyba się już nie ma co nastawiać, bo okonie po ciemku przecież nie biorą. Już tak wieczorem raczej nigdy to nie ma sensu. Typowo sandaczowa guma, czyli 112 LT Fish Hunterek, który jest już myślę w tym kolorze kultową sandaczową przynętą. Fajne klepnięcie, wydawało się, że będzie kolejna sandaczowa frytka, a jest taki przyzwoity okoń. 40 to nie ma, ale myślę, że już rybka dobrze powyżej 30.
Jest. Ja wiem. Ale to lepiej jak duży oks. Powiem ci, że to lepiej jak naprawdę duży oks. Jest! Pek! Jest klamot.
No, panie,
Taki piękny. Tak jest.
Generalnie chyba nigdy mi się nie zdarzyło łowić okoni o takiej porze. Jest godzina 21, prawie 50. I jesteśmy tu dlatego, że tutaj o takiej porze się łowi sandacze. Natomiast z jakiegoś powodu dzisiaj odpaliły się okonie. Wcześniej Kamil miał rybę taką z 35,7, a ja mam teraz w podbieraku rybę, którą oceniamy na pewno na 40+, więc zobaczymy. Specjalnie rozłożyłem sobie miarkę, bo liczę na to, że to jest takie może 4,3, 4,4. Zobaczymy.
już nie masz schylek.
No, panie kochany. Panie kochany. 4,6. Nie, dobra, teraz jest na zerze. 4,5. Z małym układem to 4,6 brakuje. 45 centów oks. Na sandaczowy zestaw, co prawda? Ale liczy się tak samo. <laughs> Piękna ryba. A już chwilę później pojawił się ten właściwy gatunek, po który tu przyjechaliśmy. Och, <laughs> dostałem w ryj.
Taki sandaczyk. Myślę, że jakaś taka 60. Na dobry początek wyjazdu. Jutro liczymy oczywiście na zdecydowanie większe. W zasadzie to jeszcze dzisiaj liczymy na zdecydowanie większe, bo w planach mamy zostać jeszcze z godzinkę. No ale tak czy siak wyjazd uważam oficjalnie za otwarty. Miło. Jak widzieliście, rozeznanie terenu poszło nam podobnie jak mi teraz sprzątanie łodzi, czyli delikatnie mówiąc nie za bardzo, aczkolwiek jeden sandaczyk, no i bardzo fajny okoń. Co prawda w przedziwnych okolicznościach, bo chyba nigdy nie zdarzyło mi się złowić okonia, a tym bardziej tej wielkości w nocy. Natomiast teraz się to udało i ryba naprawdę rekompensuje brak sandaczy. No ale na te ryby właśnie liczymy, więc zobaczcie, co wydarzyło się w kolejnych dniach. Drugi dzień najlepiej byłoby szybko zapomnieć, bo pomijając fakt, że spaliśmy chyba do 13, to na wodzie wydarzyło się naprawdę niewiele, no może poza jednym sandaczem Kamila.
Także chyba nie ma żadnej złotej recepty ani cudownej pory. Łowiliśmy okonie w nocy, sandacze jak widać w lampę w samo południe. Po prostu trzeba rzucać, naparzać, łowić i będą ryby.
Chillowanko to podstawa. Pamiętajcie, jeżeli nie biorą, to nie ma co się spinać. Trzeba odpocząć, dać im szansę, one pewnie teraz też odpoczywają, więc my sobie poleżymy w hamaczkach, a za chwilę wracamy z powrotem na wodę. A teraz nie dzwońcie do mnie, nie piszcie, bo idę spać. No dobra, czas się wziąć do prawdziwej roboty. Do tej pory tak naprawdę pierwszy dzień no to tylko wieczorek po przyjechaniu. Drugi dzień to odsypianie, więc też nie mieliśmy całego dnia. A teraz tak naprawdę zaczynamy walkę od samego świtu. Jest godzina coś koło 4:40 i ruszamy na wodę. Z nadzieją, że coś fajnego się wydarzy, bo tak naprawdę do tej pory to, krótko mówiąc, szału nie ma. Lecimy.
Witaj. Ja te... Dobry, dobry. Ładna rybka. Witajcowa rybka.
Ciężki, najcięższy się wydaje do tej pory.
Ładny.
Dobry poranek. Chwila na wodzie i na pewno mamy już odpowiedź, że warto było dzisiaj wstać wcześniej. Nie wiem, może 3-4 rzuty. I tak jak wczorajszego wieczora. Sicario 14. Ciężko, bo mamy tutaj, nie wiem, 8 metrów. Rzucamy na blat, który ma 7 metrów, a łowimy na 20 gramów. Mocne walnięcie od dno to się sprawdza najfajniej. Dobra, wypuszczamy tego gościa, najpierw go jeszcze zmierzymy. Na pewno największa ryba póki co. I łowimy dalej, póki jest szansa, że coś się dzieje.
72. Dodaję, albo i lepiej.
71. A mało chyba. Sandaczek.
No. Łowiło się mniejsze.
I kolejna rybka. Myślę, że tam taki pewnie z 50 parę, aspirujący do 60, ale pewnie nie ma. Wypuszczamy.
Teraz czas zrobić porządek w pudełkach, więc myślę, że to jest dobra okazja do tego, żeby wspomnieć, że partnerem tego odcinka, jak już się pewnie domyśliliście, jest firma Mikado. No i przyznam, że jestem trochę zaskoczony. Co prawda wiedziałem, że Sicario dobrze łowi każdy gatunek ryb, ale czternastka raczej dawała mi do tej pory fajne szczupaki. No oczywiście te duże rozmiary też, 18-22, na małe rozmiary łowiłem świetnie okonie, natomiast sandacze na czternastkę to dla mnie coś nowego. No i jestem, powiem Wam, bardzo pozytywnie zaskoczony, bo bardzo, bardzo fajnie ta przynęta się spisała. Ja próbowałem dużo łowić na takie sandaczowe klasyki, jak na przykład Saira czy Fish Hunter, ale Kamil uparł się na Sicario i otworzyło to tak naprawdę wodę. Widzieliście już niektóre ryby, teraz zobaczcie, co na tą przynętę wyjechało jeszcze.
Kamil już dwie ryby na Sicario 14, więc ja jakoś specjalnie długo nie będę się zastanawiał. Od razu zakładam to samo. Co prawda spróbuję inny kolor. Pamiętam, że jak kiedyś byłem na tej wodzie, to świetnie gadały imitacje okonia. W Sicario ten kolorek jest po prostu zjawiskowy.
Oj, dobry. O. Powiedziałbym coś mądrego, oryginalnego, ale po pierwsze nie znam się na sandaczach, więc nie powiem nic mądrego. A po drugie, jak widać, Sicario 14, dopóki działa, to ciśniemy. I kolejna całkiem przyzwoita ryba. I nawet waleczna.
Kamil dał poranny koncert na Sicario 14. No i nie pozostało mi nic innego, jak założyć dokładnie ten sam model, bo wcześniej próbowałem też 14, ale w innych kolorach i one nie dawały ryb. A ta guma, tak samo uzbrojona w tym samym kolorze, w końcu i mi dała rybkę. Taki 60 parotak, ale bardzo wydaje mi się fotogeniczny. <laughs> Ładnie się nastroszył. Wypuszczamy go, bo chyba to jest ten moment. Opłacało się wstać rano i w końcu po tych pierwszych dniach takich kontrolno-rozpoznawczych udało nam się znaleźć aktywne ryby. Więc nie ma co tracić czasu. Walczymy dalej. No jak widzieliście, zdecydowanie ten poranek należał do Kamila i jego Sicario, choć jak już ukradłem mu podobną przynętę, to honor udało się uratować. Natomiast chwilę później, już tak naprawdę wracając na śniadanie, wpadliśmy jeszcze na ciekawą miejscówkę okoniową. No i zobaczcie, co się wydarzyło. Uuu, nie 30. Mam 1% baterii w GoPro, w kamerze mojej. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na tej wycieczce. No i można?
Można?
Na ósmy dnia zachodzi
Hehe.
Ale to są dobre rzeczy. No. Jedno z najlepszych łowień, nie? Super poranku, zrobiła się totalna lampa, sandacze nam się troszkę odłączyły. Przenieśliśmy się na zupełnie inną stronę jeziora, na taki blacik, na którym na początku łowiliśmy dużo malutkich sandaczyków i Łukasz w dwóch rzutach wytarmosił dwa okonki na okonki. <laughs> Dwa 40-centymetrowe prawie okonie na wirujący ogonek. Ja też przyszedłem na właśnie Antaila i długo nie było trzeba czekać, jak miałem pierwszy albo drugi rzut. Tak to można się bawić.
Zaraz zobaczycie moje, bo są w siatce. <laughs> No i takie dwa bliźniaki, blisko 40 cm, które otworzyły tą miejscówkę. Wcześniej widzieliście rybę Kamila. Bardzo spoko akcja. Spływamy już na śniadanie, bo się zrobiło naprawdę upalnie. Ale to jest naprawdę dobry poranek. Mam nadzieję, że kolejne będą podobne. Rybki do wody, a my lecimy dalej. Myślę, że jak do tej pory ten wyjazd można podsumować krótkim stwierdzeniem tak sobie, bo chyba jest to najlepsze określenie tego, jak nam do tej pory poszło. Co prawda kilka sandaczy udało się złowić, do tego bardzo fajne okonie, ale liczyłem na zdecydowanie większą aktywność tych pierwszych. No i pewnie jesteście ciekawi, jak wyglądało łowienie tych ryb w drugiej części wyjazdu, ale tego dowiecie się już z kanału Mikado Total Fishing, bo tam pojawi się drugi odcinek z naszej wspólnej wyprawy na jezioro Storsjön. Oprócz ryb, bo obiecuję, że będą, zobaczycie tam również kilka informacji na temat sprzętu, którym łowiliśmy oraz innej przynęty niż wspominane przeze mnie sicario, bo znalazłem pewną gumę, która zadziałała rewelacyjnie. Ale żeby się dowiedzieć, jaka to przynęta, obejrzyjcie odcinek na kanale Mikado. Jak się pewnie domyślacie, łódki za bardzo nie ogarnąłem, więc przede mną jeszcze kupa roboty. Zabieram się zatem do działania, bo muszę przygotować ją przed kolejnym wyjazdem. A z Wami się już żegnam. Trzymajcie się, do zobaczyska. Cześć!